Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Norris, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Dead Island. A to jest moja maczeta. Pozwoliłem już sobie ją ulepszyć, jeszcze tutaj luknijcie na moment, na szybko. Tak, to jest ta maczeta. A już dobrze pamiętam, mamy... O, mamy poziomik. Zaczniemy od umiejętności. Magnes na forsę może się przydać, będziemy mieli więcej kasy. Furię mamy, jak już widzieliście. Dobra, magnes na forsę weźmiemy, mam dzisiaj lepszy dzień. Kolejny odcinek sadyzmu.
Come over. This baby needs some new spark plugs or she ain't going nowhere. Shame, though. It's a hell of a car. A battalion of those freaks wouldn't slow this baby down. So,
Dobra. Z czego... E, z tego co wiem, to chyba musimy...
Yeah.
excellent.
Musimy przynieść ile tych części samochodowych? Jeszcze luknę na szybko. No. Z zadania trzeba kliknąć. Cztery. Mamy trz... Jedną oddałem, to musimy... Cztery odjąć jeden? Trzy chyba. Trochę posiekamy jeszcze dzisiaj. W ogóle jeszcze nie testowałem tej maczety. Mhm. Hops. Części samochodowe. Części samochodowe. Koleś, no. Na was to nie będę marnował maczety. Ej, no do kitu ta maczeta. Wow. Pierdziele, sprzedaję tą maczetę. Co to do cholery ma być? Ty jeszcze żyjesz? Obrażenia maczety, proszę bardzo. Tak. Tak. Maczeta robi out. Pozwoliłem sobie ponaprawiać trochę. Już nawet baseball będzie lepszy. Ile ten baseball ma? Nieulepszony baseball. To zaraz wracamy i ulepszymy baseball, bo to jest po prostu już straszne. Ty, koleś. Koleś, uwaga.
I znowu to samo. Sadysta. Dobra. Wyciągaj, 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 wyciągaj. Jeszcze dwie części samochodu. Nie. Jeszcze jedna. O, ogarnij lagi. Ogarnij, ogarnijcie się. Hop. Hop. O mam. A mnie zlagowało coś strasznie. Przepraszam bardzo, jeżeli... No tam, brawo. Chłopie, to ty bystry, to ty nie jesteś naprawdę. O, a ty gnido ty. Masz. Tak. Hotelik, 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 mój ulubiony hotelik. Nie, moment, ja muszę tutaj... Może zrobimy jakiś mały sajgonik. Mam nożyk w ogóle? Jakiś? Tasa kuchenny to mi się przyda, przepraszam bardzo. Prowizorny. Nie, no dobra. <sighs> Wracamy. Ja mam części samochodowych, żeby jaja nie wyszły, żeby muszę się wracać. Trzy, dobra. Jest git. Mhm. Mhm. Możliwe, że już wykonaliśmy wszystkie zadania tutaj w tej latarni. Znaczy tfu. Tfu, nie w latarni, tylko w... Hmm. W tym czymś. To jest wieża ratowników. Wieża ratowników. O! Wieża ratowników.
The sooner you... Whoa, great job. Nice. Now just give me a sec.
Spoko, spoko. Jeszcze tylko jakbyś nagrodę mi dał, to wiesz. Tak, checkpointa dostałem. Mhm. Nice. Tak, nice. Nice, nice. Za frajer co. A nie, potem będę miał samochód, który i tak mogę sobie jakiś inny skombinować.
I heard this scourge came from out.
O, właśnie, sprzedajemy. Kij od szczotki. Z enterem już nawet będę to robił. Nie męczącego łamanie.
To sprzedamy, to zostawimy. Prowizoryczna maczeta, do widzenia. A bomba z dezodorantu.
Space.
Wszystko tutaj wykonaliśmy. Wszystkie zadania. To teraz się przejdziemy do latarni morskiej i tam sobie wykonujemy zadania. Najpierw, najpierw to jeszcze. Jak już tu jestem, to nam ulepszę. Zepsuty tasak kuchenny. Enter. O, tak. No to jest moc! Dobra, niech będzie już. Niech ci będzie. Jedziemy, idziemy teraz do latarni morskiej. Uwielbiam szybką podróż, bo to jest po prostu bajka w tej grze.
We're safe here now, but there's still...
Wieża ratowników. What the... Aha. Hmm, zagadaliście mnie, wiecie? <laughs> Znowu się zagadałem. Latarnia morska, nie to dziadostwo.
We're safe here for now, but
Ja chcę do miasta iść. No i mamy tutaj parę questów.
I can't get through.
It can't hurt to take a look.
Śruby, tak, śruby. Co tutaj mamy?
Can you come closer?
Dobra, tylko nie wiem, po co to się robiłem tego. Drut kolczasty.
Stephen is looking for me? Oh, I wish he had come with us. I'm worried about him. Could you... Could you please tell him that, if you see him? That I miss him and, and I wish he were here with me.
Dobra, spoko. Widzę, że dzisiejszy odcinek spędzimy trochę na szybkich podróżach.
It's running like a dream.
Mhm.
This ride is yours.
Nice to know.
You found her? <laughs> They're still here. Fuck it then, I'm out of here.
Fajnie, kolej, przynajmniej ty chociaż kasę dajesz, a nie. Sknery same. Same sknery tu są. Wypadałoby skopać parę tyłków. To nie wiem, może w następnym już, bo nie wiem jak... Ja nie wiem jak... Never mind.
we're safe here for now, but there's
Dobra. Morning.
I can't get through.
To ciebie z tobą to ja nie chcę gadać nawet.
Did you see the plane that went down?
Stay strong, Linda. That's it.
Dobra. Muszę przejść jakoś tak.
Tutaj nikogo nie ma. Po tej stronie może.
Holy shit, you're alive?
O, jest.
I don't fucking believe this. Sinamoi was right. I'm James. You don't know me, but I sure remember you. Me and Sinamoi had a slight difference of opinion.
Eee.
He wanted to stay put and wait for help. I wanted to get the hell out of there.
Aha.
So I got the hell out. Now, we're working on setting up the lighthouse to signal for assistance. We sure could use your help.
Let's do it.
Dobra, koleś, ale mi się wydaje, że my już chyba gadaliśmy kiedyś.
Now, if you want to get over...
Czy nie?
We need to talk. Unlike uh, Sinamoi and his crew, we're not content to sit in our butts and hope that uh, help's on its way.
No i to jest postępowanie, a nie.
We're more proactive, you know? Farther up the coast, there's a couple shipwrecks. The result of that monsoon that came through. I'm thinking they might have supplies, including signal flares. When help finally does get here, like maybe the military, we...
Czekaj, czyli co mamy zrobić? Przynieść cztery flary z wraków na brzegu. Młotek stolarski.
Yeah.
Ła, ła, ła.
Good.
It means... Róż zada. Ruszamy za. Idziemy skopać parę tyłków.
Whoa. Don't be sneaking up on people. I could have blown your bloody head off.
Hmm.
I'm trying to run a business here.
Zrobię małe cięcie może, bo tutaj widzę, że mam z gościa jakiegoś.
Once this blows over, I'll be sitting pretty.
Chwileczkę. Witam po krótkiej przerwie. Eee, ogarnąłem tutaj sytuację. W międzyczasie nawet chapnąłem sobie Ferrero Rocher. A tu jesteś. Dobra, to chyba nie był dobry pomysł. Mhm. A furia... O, trzy stówki. Właśnie tak działa magnes na forsę. Dobra, to był może lepszy pomysł. Do kitu ten baseball. Dobra. Koniec. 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 <sighs> Finito. Finito z nimi, ale tutaj, jak dobrze pamiętam tą misję, to będzie hardcore. Albo źle pamiętam misję, nie wiem.
Tak. Już? Już? Już się wybiegałeś, Kubico? A? Mhm. Ty, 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 ty. Już miałem cię na boks brać. <clears throat> Tak. Hmm. Ladies and gentlemen, witam w kolejnym odcinku z dawki z sadyzmu. Padaj. Nienawidzę biegaczy. Czemu samochód jest na kołku? As you wish. Jak chcecie, nie wiem. Mi tak średnio się podobają samochody na kołkach. Boże, weź ode mnie, weźcie ją. Spadła. Hop. Hop. Hop, hop. Hop. Nie, dobra. Koniec zabawy. Pierdzielaj. <sighs> Sam to widzę hardcore jest. Tak. Nie wiem, po co one się na mnie rzucają, tak nie wiem. Co to moment, moment, co to było tutaj w tych umiejętnościach? Um, a, nie motywacja. Przynęta. Tak, tak, trzydzieści procent, więc szybciej dalej będą mnie widzieli. No. Ale ja tego nie kupiłem. Tak, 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 tak. Ja nie wyrobię po prostu z tymi biegaczami. Jeszcze mikrofon nawet poprawię, bo mi się tak przesunął trochę. Fajnie. Padł. Ja myk tylko. Furii bym użył, ale...
Ale nie będę na razie używał furii, bo może mi się przydać na kogoś innego. Ja nie wiem, jak tutaj będzie potem sytuacja wyglądała. Baseball jest do dupy, szczerze powiedziawszy. Hop. Uwielbiam to robić. Tylko szkoda, że użyłem to na jednego zombiego. Jakiś kozak. Jakiś kozak? Dance, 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 dance. Tańczyć, tańczyć? Wow, jak on mnie trafi, to będzie ciężko. Dobra, flara nie żyje. Dobra, biegnie. Oni cztery wziąć? Ludzie! Złamać się. Jeszcze żyje? Ciebie to ja zostawię w spokoju, bo ja muszę po flary iść, a nie się tutaj starać. O.
Let's see what we got.
Let's see what we got. Tak. Mhm. Hmm. Dziwne, że się jeszcze nikt na mnie nie rzucił w tym momencie. Ty! Gdzie mi z tą rurą? Ale nie, no trzy stówki. E, no na bogato, lady. Okej.
Good. Nie good. Teraz tak. Którędy? Teraz ten? Top się. Dobra. Tędy. To jest jedna z tych misji, których nie lubiłem. Powiem wam szczerze, nie lubiłem tych misji. Tylko mam nadzieję, że teraz mi się dobrze wszystko nagrywa, bo tak patrzam. No i... Dobra, cukierka zjem potem. Chciałem uciec na drzewo. O matko. Tak. To jest właśnie ich głupota. Głupie to to. No sami przyznajcie, chyba do bystrych oni nie należą, no nie? Lecą jak jakieś powalone, nie wiem, na mózgu ludzie. Znaczy, zachowują się nie jak ludzie. Zachowują się jak jakieś... <clears throat> Tak. Jak jakieś się zachowują, nie, nie bluźniąc tutaj. I no wiecie. Czy chcesz ze mną podensować?
Cieszę się. Fajnie, potańcujemy. Dance, dance. Może nawet Dirty Dancing zatańczymy. Przecież ja już was wykopałem stąd. Nie chcę się nawet z tobą gadać już. No, ta misja na ten odcinek była. Dobra. Oddajemy zadanie.
Sinamoj's boys aren't doing a damn thing to prepare. Not like we are. Here, take...
Can be. Punkt kontrolny. A ja już się może z wami pożegnam. I do zobaczenia. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie, co ja już taki... Taki bla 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 bla. Kończymy, do widzenia, na razie, do zobaczenia w następnych odcinkach, tak? Nie. Ja jestem osoba pełna spokoju. Nie lubię sadyzmu. Dobra, no ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach serii Zagrajmy w Dead Island i na razie. I dzięki za to, że oglądacie ten sadyzm. <laughs> Na razie.